Gdzie to jest?
No tutaj pani siedzi i rozmawia. Ja pana, przepraszam, ja panu otworzę bramę.
Dobra, pan wpuści mnie. Dzień dobry. Witam. To pani?
To ja.
Co się zadziało, pani powie?
No tutaj pan, no mówię, to było delikatne zdarzenie, bo akurat pan
Aha.
Ja tu dojechałem do wyjazdu, a pani wyjechała tutaj rowerem,
ruszał, ja jechałam z tej strony. Tak, pan przepuszczał
Aha.
chodnikiem i
samochód, nie zauważył, że ja podjeżdżam, więc po prostu no koło
Aha.
na szczęście żeśmy tak.
wygięte i tak
Aha.
I pani się wywróciła na ten bark.
pierwsze wrażenie jak upadłam, to z całej siły tak odbiła mi kierownica i nie mogłam ruszyć barkiem przez jakieś 3-4 minutki.
Aha.
Później tutaj przyszliśmy, już zaczęłam ruszać barkiem, tam delikatnie zdarte tylko kolano, tak, ale właśnie z tym...
Aha, aha. Aha, super. No właśnie. Ale do szpitala pani chce jechać, czy nie?
Nie, tylko to było, bo na początku nie mogłam, mówię, nie mogłam ruszyć. Mi się wydaje, że to bardziej byłam w szoku, też właśnie dzwoniłam, żeby już odwołać tą karetkę, że ruszam, że w razie czego.
No dobra, dobra. Witam. Pani te, ma otwarte kolanko, nie chce do szpitala.
Pani żyje, panów też chciałam odwołać już, że tutaj my się z panem już dogadaliśmy. No to już mówię, no to tak jak mówię, no teraz ruszam, tak czy to nie, no przez pierwsze 3 minuty to mówię, bolała mnie, nie mogłam wyprostować, nie mogłam nic zrobić z tą ręką.
No. Dobra, dobra. Czyli karetki pani nie będzie chciała?
Nie, już dziękuję ślicznie.
Dobra.
Przepraszam, że no, może ktoś bardziej potrzebował w tym momencie.
Nie no, nie szkodzi, najważniejsze.
Dobra, tylko zaraz powiemy tu panu, żeby pana wypuścił.
Czyli pomoc medyczna nie będzie potrzebna.
Jak już pan będzie
Już
Nie będzie.
wyjeżdżał.
nie. No mówię, to taki był, nie mogłam
No to my to zakończymy, co
Dobra,
ruszyć.
trzeba i...
dobra. Dzięki jeszcze raz. Do miłego, miło było panią poznać. Trzymaj się, przyjacielu.
Bardzo i bardzo pana jeszcze raz przepraszam, może ktoś bardziej potrzebował.
Nie szkodzi. A to głównie w rower było uderzenie. Interwencja na szczęście to tylko straty materialne, jak widzicie, scentrowane koło po spotkaniu z autem, ale osoba kierująca nie potrzebuje pomocy, więc pędzimy dalej na patrol. Zastaliśmy auto, którego przód całkowicie płonął. Użyliśmy kilku gaśnic, by zdławić ogień. Dosłownie na kilka sekund, bo za chwilę pojawił się znów. Dopiero straż pożarna pomogła. Myślę, że nawet te większe gaśnice przy tak olbrzymim rozgorzeniu pożaru nie poradziłyby sobie. Siema. Witam cię serdecznie. No dobra.
Dobra.
Bajka.
Niech się schłodzi trochę. Dobra, odpuśćcie maskę, zdejmijcie klemy. A zapinanie są to włączone i tablica
Interwencja zakończona. Pożar auta został ugaszony, bez osób poszkodowanych, a my pędzimy dalej na patrol. Trwa właśnie, kochani, akcja ratownicza. Poszukujemy osoby. Na wodzie są już jednostki i my działamy tutaj jako stołeczne WOPR. Po tamtej stronie są strażacy. Tutaj, jak widzicie, pływają łodzie, dlatego że nurt prawdopodobnie osobę tą zabrał w dół rzeki. Niestety akcję ratunkową trzeba było przerwać ze względu na panujące ciemności. Mimo zaangażowania dużych sił i środków nie udało się odnaleźć owego człowieka. Często pada pytanie, jak długo taka osoba może wytrzymać w wodzie. Wszystko zależy od warunków osobniczych, od tego, czy dana osoba potrafi pływać, czy nie, od temperatury wody i od wielu innych czynników.
Gdzie to? Tu coś tak nakopcone.
I rzeczywiście dymu było bardzo dużo, dosłownie ścielił się po ulicach. Dlatego ludzie wzywający straż pożarną podawali różne lokalizacje. Pamiętajmy, jest to bardzo ważne, by w miarę możliwości zorientować się, gdzie widać języki ognia. Siema.
Cześć.
Witam cię. Cześć, witam.
To. Już im machają to. Tutaj. Bo ktoś źle podał, Kawęczyńska 17 podał. Siema, witam serdecznie. Jest co tutaj, jacyś są ludzie? Bo tutaj ktoś jest. Tu ktoś jest.
To sąsiadka obok, my u niej byliśmy.
Kupon, sprawdź tam, czy to jest, zobacz, jak sytuacja jest tutaj.
Ale tu się paliło światło, paliło się światło, ktoś zgasił je.
Dobra?
Tu. Tu się paliło światło.
My byliśmy po drugiej stronie w mieszkaniu, to sąsiadka, że tak powiem, na razie nic u siebie nie czuje.
No. Tata, bo tu się paliło, ale zgasili światło.
Ale
Co tak jak ci mówiłem, to jest człowiek kamienic.
Zapytałem się kierującego akcją gaśniczą, czy mogę użyć drona. Jeżeli nie będę przeszkadzał i nie będę w zasięgu manewrujących wysięgników, jak najbardziej. Tym bardziej, że widok z tak zwanego lotu ptaka bardzo się przydał. A jak? Zobaczcie. To jest ten dach nowy, to jest to stare.
No, dobra. Piątka dalej pójdzie. Dobra, zaraz to będziemy bronić z tego. Tutaj się podjedzie, się będzie bronić.
Dobra.
Dobra.
Dzięki dronowi można było zobaczyć, gdzie tak naprawdę przemieszcza się pożar. Widać było dosłownie jak na dłoni, że płonie cały dach owej kamienicy. Ale budynki przylegające to już budynki zamieszkane. Tam ewakuowani ludzie byli bezpieczni, ale za to ich mienie było zagrożone. Stąd strażak kierujący całą akcją podjął decyzję o wzięciu w obronę właśnie tych obiektów. Wysłał dwa wysięgniki, które główny prąd podały na ściany oporowe, by zgasić ogień, by schłodzić temperaturę, by ratować owe budynki.
Pani ma chyba padaczkę.
Dobry, dobry.
Gdzie?
Pan idzie za kolegą, tam coś.
Dobra. No dobra. Dzień dobry. Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Co się zadziało?
Ja nie wiem, ja przybyłem.
To prawdopodobnie atak.
Padaczki.
Tak.
Dobra. Dzień dobry pani, słyszy mnie pani? Taka splątana jest.
Teraz dopiero Sekundę temu otworzyła oczy.
Otworzyła oczy.
Pan zna tą panią?
Tak.
Zna pan, dobra. Leczy się na padaczkę czy nie?
Nie.
Pierwszy raz taki atak w życiu?
Nie.
Już były, tak?
Tak, ja już wiem, jak.
Dobra, zaświecę. O, dobra. Zobaczymy, zbadajmy tą główkę. Całkiem.
Tak, tu stała.
Tu stała i tu padła. Dobra.
Znowu jakaś piana jest.
Tak, standard. Podczas udzielania pomocy osobie, która doznała padaczki, pamiętać należy o tym, by przede wszystkim chronić głowę przed urazem. Nie należy powstrzymywać jej drgawek, nie powstrzymujemy rąk, nie powstrzymujemy nóg, tylko i wyłącznie chronimy głowę. Pamiętajmy jednak, że atak padaczki, jeżeli osoba dana nie odzyska przytomności, a wróci, to znaczy, że jest to atak gromadny. Ten bezwzględnie może przerwać tylko zespół ratownictwa medycznego, podając odpowiednie leki. O, siema. Pani się pręży, wiesz?
Dobra, wiesz co, idę po telefon.
Z panem Borkosiem znam przecież.
Tak? Tak.
No. A co tu się stało?
Pani dostała ataku padaczki.
Masz tutaj apteczkę może? Bo zobacz.
Ale
Się zaciąłem i potrzebuję szybko.
tu masz opatrunek.
61, słuchamy.
Trzeba gdzieś to, wiesz co, przybandażować.
Tak, ja wiem.
Dobra, to powinno
Dobra, super. Dziękuję ci.
ci zatamować krwawienie i tylko staraj się później tego za dużo nie moczyć, bo znów ci zacznie krwawić, dobra?
Znaczy ja wiem, to mi cały czas krwawi, jak tylko, bo to jest na zgięciu, wiesz, no to będzie krwawiło, nie?
Na zgięciu to pracuje, to się otwiera.
To będzie krwawiło. No, dobra, dzięki.
Trzymaj się, hej. Interwencja zakończona. Osoba, która uległa padaczce, przekazana ZRM-owi, a ja pędzę dalej na patrol.
Czy to panowie do takiego człowieka jak policja zgłaszała?
Tak.
To ja poszłam na policję, pokażę panu.
To.
Teraz się rusza, ale ja nie wiem, co mu jest.
Aha.
Bo się dziwnie kiwa i tak za głowę się trzyma, a teraz się czołga.
Mhm. Mhm. Czołga się.
Nie wiem, bałam się sprawdzać, co mu jest.
A gdzie on jest?
Tam na parkingu.
Ale w budynku czy na zewnątrz?
Nie, na zewnątrz, przy samochodzie.
Mhm.
Polskiego, co nie? I kurwa tak, poszedł na zerówkę, nie zdał. Poszedł na pierwszy, nie zdał.
Najpierw się kiwał, potem położył się i przestał.
Aha.
Poprosiłam ochroniarza, bo nie mam telefonu przy sobie.
Aha, aha.
I poprosiłam ochroniarza, żeby sprawdził. No i ochroniarz mówi, on na pewno pijany jest.
Dobrze.
Ale nie wiem.
A to młody jakiś człowiek?
Myślę, że tak ze 40 lat ma.
Mhm.
Jest ciemno, tam gdzieś. Więc poszłam na policję. Tutaj. Więc jeśli jest pijany, to przepraszam. O, tutaj opiera się o samochód. Teraz wstał.
Aha.
Ale jest dziwny.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ratownik medyczny Marcin Borkowski. Potrzebuje pan pomocy medycznej? Co? Potrzebuje pan pomocy medycznej?
O.
Czy potrzebuje pan pomocy medycznej?
Tak, nie.
Pan mówi po polsku?
Tak.
Pan jest Polakiem?
Tak.
Czy potrzebuje pan pomocy ratowników medycznych?
Tak, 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 tak. Tak.
Jest pan pijany, tak?
No.
Pił pan alkohol?
Mm.
A gdzie pan mieszka? A jest komu pana odebrać? Rodzinie?
Tak, tak, tak.
Rodzina jakaś? Kto może pana odebrać?
Tak. Tak.
Chyba brudne, co?
Brudne, brudne. Bardziej bo się tarzał gdzieś pan potem.
Ma pan jakiś telefon, żeby zadzwonić do kogoś do domu?
Nie.
Nie? Nie ma.
A gdzie pan mieszka w ogóle? Ale z kim pan tutaj jest?
To kawałek drogi.
Pił pan alkohol? No to on jest tylko i wyłącznie do izby wytrzeźwień niestety. Żeby go ktoś odebrał. Ale nie ma. Masz telefon jakiś komórkowy, żeby zadzwonić do rodziny? To weź go ten pod pachę. Idziemy tam bliżej naszych...
Pomożemy.
Chodź.
Weźmiemy go bliżej karetki.
Bardzo dziękuję, że Państwo przyjechali.
Od tego jesteśmy. Zanim świat powstał, już pomagaliśmy.
No wiem.
Najkrótszą drogą.
To dobranoc.
Miłego wieczoru. O. Bo oni jak przyjadą, to przyjadą tam. Wiesz, o co chodzi? Nie potrzebuje pan pomocy medycznej?
Nie, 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 nie.
Nie. Dobrze. Super. Tak, tu sobie na ławeczkę pan usiądzie. Pan sobie siada na ławeczkę. O, kochany. Dobrze.
I elegancko.
No.
Pewnie jeszcze godzinka by doszedł do siebie.
No. No ale żeby zadzwonił. A ma pan pieniądze, żeby taksówką pojechać do domu?
Tak.
No to już musi pan rozmawiać z ratownikiem.
Mhm.
Pan się tarzał po ziemi, upojony.
Potrzebujesz pomocy medycznej?
Nie, on nie chce
Nie, nie, nie.
Albo niech ktoś przyjedzie znajomy.
No,
Nie, on telefonu nie chce, ja nie chcę nic.
Dlaczego wezwij taksówkę, żeby cię zabrała.
No, No,
Posłuchaj mnie, masz 10 minut, nie? Ja napiszę kartę, w ciągu 10 minut jak się stąd nie upłynnisz, to pojedziesz na Kolską.
No.
Kolska to są dechy i rano cię wypuszczą, jak wytrzeźwiejesz, to zastanów się, nie?
Tak.
Masz 10 minut, nie? Także myśl.
Tak.
Neurony niech pracują? Pracują czy nie?
Tak.
No.
Pracują.
Zastanów się, w domu w swoim łóżku, nie?
Nie, lepiej domu chyba, co?
No bo on leżał, wiesz, w kałuży leżał.
Od razu ci mówię, że pójście sobie w krzaki nie...
Nic nie wchodzi w grę.
Nie wchodzi w grę, nic nie daje, nie? Także musisz pojechać albo do domu, albo na Kolską. Dokument tożsamości masz?
Tak.
Tak, ma.
A czym pan przyjechał tu?
Ją.
Interwencja zakończona, pan przekazany zespołowi ratownictwa, a my pędzimy dalej na patrol.
Ten chory, tak? Z tego co rozumiem, to ten masz. A. O, obezwładniony, pięknie.
Dobry. Siema.
Cześć.
Witam cię.
Mobilne.
Cześć. Co tam, pan?
Po środkach.
O.
Dostał gazem.
Dobrze.
Agresywny.
I tutaj wszedł do recepcji, tak?
Tak, tam agresywny był. Pokaż oczka.
Weź mu tą kurtkę, załóż na niego.
Zimno mu się zrobiło.
Tak mu po prostu zarzuć na z tyłu, na plecy. O, będzie mu cieplej. Siema. Podobno zaatakował recepcjonistkę, tak?
Niski tam wyklinał, tam.
Tak, tam dziewczyny atakował, wiesz.
A co brał?
To on tam brał, ale widać, bo...
Tam ma paszport, jest tam, telefon jego jest. Co brałeś?
Żeby ci tak wiesz, z partyzanta nie pociągnął.
Spokojnie.
O, wstaniesz sam? Tak.
A weź go okryjemy. Okryjemy cię, żeby było ci ciepło. I zabierz tu.
Chodź sobie tu usiądziesz. Wiesz, co się stało w ogóle? Stoisz grzecznie? Wiesz, co się dzieje wokół ciebie?
No to Polak jest to.
Wiesz, gdzie jesteś? Kogo? Gdzie jesteś? Gdzie?
Cześć.
Ućpał się pan tu. Leżał trochę na chodniku. Teraz jakoś cudem udało mu się wstać.
Jak ma pan na imię?
I tak płyta się zacięła w kółko.
Dawaj do karety. Zapraszam do ambulansu, chodźmy. Dobrze?
Interwencja zakończona. Osoba pobudzona przekazana ZRM-owi. A my pędzimy dalej na patrol.